Pyk, o tak, dobra, please, dzięki. Za co? Witam wszystkich bardzo serdecznie, Impo! A dzisiaj w Kiwi Clickerze zrobimy masę hajsu. Kupimy wszystkie te ulepszenia, które tutaj mamy. Tak, te ulepszenia kosztują 10 tysięcy złotych i kupię je. Kupię te ulepszenie i nie tylko te ulepszenie, ponieważ jak kupiłem te ulepszenie, to będziemy mieli wszystko to z tych takich, powiedzmy, podstawowych rzeczy kupionych, ale pójdziemy jeszcze dalej i pokupimy ostro te ulepszenia, które tutaj mamy. Nie wiem, czy to mi się tak bardzo płynnie powiedzie, tak jak myślę, że mi się może powieść, <laughs> bo te ulepszenia tutaj kosztują po 6 tysięcy, 4 tysiące, 8, a tu po 10 i 12. I te oczy kosztują po 99. Jeżeli coś tu się magicznego nie stanie i zaraz nie zaczniemy zarabiać jeszcze większych ilości tych czarnych dziur, to nie wiem, czy dam radę kupić takie coś. Ja uważam, że spędziłem na tym bardzo dużo czasu. I też nie wiem, czy jakbym to kupił, to co by się stało. Chyba nie. To chyba zostało zrobione, żeby tego nie kupować. Specjalnie. Dlatego jest 99999 i to jest upcoming content, czyli coś, co zostanie dodane później w grze. Dlatego zobaczymy, może nie będziemy tego kupować, tylko poczekamy na update'a, ale teraz prawdopodobnie to będzie jeden z ostatnich odcinków Kiwi Clickera na ten moment, dopóki nie wejdzie update. Jak będzie update, to oczywiście z Kiwi Clickerem wracamy i pokażę wam nowe rzeczy, które zostały dodane, bo na takim poziomie już jesteśmy, więc naprawdę daleko zaszliśmy. Dobra, czas na małe farmienie. Mamy 10 tysięcy punktów, naprawdę dużo, trochę mi to zajęło, naprawdę trochę mi to zajęło. Mamy jeszcze takie 10 koła na sobie zdobyć, to o kurde, to nie będzie proste. Ale mam zamiar kupić te dwie rzeczy, na to zbierałem. Kurde, te królowie naprawdę, spadaj stąd, gościu. No nie, oni będą zaraz przychodzić tutaj. No nie, dobra, mam pomysł, jak ich uciszyć. Po prostu dojdę do momentu, w którym ich nie będzie. Dobra, teraz powinno być trochę spokój, bo wiadomo, zaraz będzie król następny, ale to trochę potrwa. Mogę sobie w sumie to wszystko zebrać, co zdobyliśmy. Następny 1000. No nie będę teraz robił resetu. Chcę kupić te oto rzeczy, dlatego, ponieważ to sprawi, że o 100% i potem jeszcze raz o 100% zwiększy nam się ten oto tutaj bonus, a on i tak jest już strasznie duży. Patrzcie na to. 411% plus chyba jeszcze 239%, przez to, że mam po prostu 10 tysięcy punktów na sobie. To jest 600% na wszystko, to jak tak dostałem, to tym więcej zdobywałem punktów, tym bardziej zauważałem to, że coraz to lepiej, lepiej idzie. Dlatego to jest strasznie ważne. Ja będę zawsze chciał mieć trochę punktów na sobie, żeby po prostu ten procent był ogromny i żebyśmy mieli naprawdę duży dodatkowy procent. To jest lepsze niż niektóre umiejętności, które bym tu pewnie wykupywał, zakładam. Dlatego kupuję to i zawsze jakiś 1000 został. Teraz jak zrobię sobie, to zostanie następny 1000. I byśmy mogli w sumie kupić też to od razu. I potem musimy zabrać następne 10 koła, to spoko, zbierzemy, tylko że, dobra, ja może zrobię tego reseta i sobie to od razu kupuję, potem kupimy to, tylko że, o kurde, mam jajku następne! Co?
Tylko że ja chciałem zobaczyć, czy nie jestem w stanie tych niektórych questów tutaj zrobić na jeszcze wyższy poziom i w sumie bym spróbował. Zobaczmy, czy teraz dam radę dojść gdzieś mega daleko, na przykład w tym mamy to 50%, ale może dam radę dojść jeszcze dalej. Zobaczmy. Nie wiem, czy się uda, ale możemy sprawdzić. Zrobię reseta. Teraz mogę reseta zrobić przyciskiem GG po prostu, <laughs> więc to jest fajne. Dobra, zacznijmy sobie, zobaczmy, czy jestem w stanie do tego dojść. Muszę dojść do oktylionów. Chyba bez problemu do tego dojdę. I dalej może, że też. I patrz teraz w ogóle na to. Ja mogę zrobić tak, że wezmę sobie trochę tych gości, żeby oni poszli. A, już za późno trochę. Dobra, ale może uda mi się coś jeszcze tu uzbierać. O, pyk. I teraz jestem w stanie wykupić, no prawie jestem w stanie wykupić całe drzewko. Dobra, teraz jestem w stanie całe drzewko kupić instant, nie? I teraz tylko zaczynamy tak i tyle. <laughs> Pisajcie komentarze, jak zrobić to, co robię teraz, tak jakby, nie? Czyli ten clicker. Automatic Mouse and Keyboard. Polecam. To odpowiedź dla osób, które właśnie chcieli znać nazwę, ale pewnie moglibyście zrobić to z czymkolwiek tak naprawdę. Pewnie jest masa jakichś programów, rzeczy i tak dalej, które są w stanie coś takiego zrobić, więc gdziekolwiek możecie. Już dochodzimy do +1, no wiadomo, że się już rusza, to jak się rusza, to znaczy, że na pewno do tego dojdziemy, ale o dziwo dość wolno to idzie. Jednak te oktyliony są trochę daleko niż myślałem, że są. No ale dobra, do 100 dojdziemy, ale do następnego raczej się nie uda, wydaje mi się. No raczej się nie uda. Choć jakbym to całe 10 minut poświęcił, to może by się udało, ale dobra, ja całe 10 minut poświęcać nie chcę, bo po co, to tylko 10%, aż tyle czasu na to 10% nie stracić, wolę zaporobić inne questy, które nawet o 30% do przodu może będę mógł popchać. Ale ciężko mi to uwierzyć, te ilość czarnych dziur, które miałem w ekwipunku, naprawdę zmienia całą grę, ponieważ ja mam teraz problem z dojściem na jakieś 270, gdzie wcześniej dochodziłem o tako po prostu na ten poziom. Okej, dobra, czyli musimy mieć dużo czarnych dziur w ekwipunku. I teraz jakiś A J, co to? A J? Nie widziałem tego nigdy chyba jeszcze. Ej, dobra, odpuszczamy to, nawet nie wiem, co to jest. A J jakiś, dobra, please, dzięki. Biorę sobie te czarne dziury. Ej, a w ogóle zapomnieliśmy też właśnie o naszym jajku. I tu było trzecie. Ale on mi zabrał. Zabrał mi to jajko chyba, albo on tak zawsze zabiera je, dobra, mniejsza, ale ja chciałem te jajko wziąć i w końcu je dać na maksymalny poziom, nie? Wziąłbym je. On mi trochę zabierze punkciorów, no ale już trudno. Musimy go bić ten ostatni poziom i będziemy sobie z nim wtedy latać. Dobra, to możemy sobie wziąć reseta, ale zanim weźmiemy reseta, to no się zwiększyło oczywiście 10%. Wziąmy sobie jakiś questa. Możemy się spróbować z tym, zobaczyć, jakby pykło z tym. Zobaczmy, czy uda mi się to zrobić na więcej procent. Dobra, robimy reseta, dostajemy teraz dużo większy procent przez to, ile punktów mamy. I zaczynamy. A, dobra, tutaj na czas jest, tak? Po prostu, dobra, tak, na czas jest, dobra. Musimy szybko, szybko, szybko. Dobra, już to ogarniam, już to ogarniam. Pyk, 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 dobra. I lecimy, lecimy z tym bardzo szybko, lecimy z tym bardzo szybko.
Doszliśmy instant do tego Septyliona! Dobra, Oktyliona też dojdziemy. Wierzę, że do Oktyliona uda nam się też dojść. Please. Tak, już się pojawił, już się pojawił. Da, teraz zostaliśmy 50%, ale dobra, to przeżyjemy jakoś. Tak! Dojdziemy do Oktyliona! O to właśnie chodziło. Może do NN? Co to jest NN? Co to NN jest? What? No nie, spróbuję trochę dalej pójść. Ale nie, co jest ten NN? Czy to było już wcześniej? Nie wiem, nie widziałem czegoś na NN chyba. Ale dziwne. Dam temu szansę jeszcze. Dobra, nie, dalej nie dam rady. To już idzie wyczuć. Pyk, please, dzięki. I mam następne 25% więcej, więc spoko. Co tutaj było? All upgrades are locked at level 1. <clears throat> Dobra, możemy sobie to wziąć, to jako też wezmę. Może coś to zmieni, może nie. I teraz jajeczko, jesteś tutaj i my ci dajemy pum, te wszystkie punkciory. Podobało ci się? Mam nadzieję, że dostałeś expa. Dobra, restujemy to. Dzięki temu jesteśmy jeszcze silniejszy, jeszcze więcej punktów mamy. Mamy 446%, a ja mam dopiero 3 koła. To ja tyle miałem, mając 10 tysięcy, więc no, to dużo dało. Dobra, i robimy ten questa. On jest nieograniczony, ten quest chyba. Tylko wziąłem sobie, kupił to. Kupiłbym sobie może to. I tyle w sumie. Więcej nie kupię. Już widać, że uda nam się dojść dalej. I to raczej bez problemu. Ciekawe, czy dalej też jeszcze nam się uda dojść. Okej, dobra, git. Ale czy na plus 3 dojdziemy? Szczerze wątpię, bo to już mega wolno idzie. A czy plus 3 pewnie by szło jeszcze, jeszcze wolniej, a jako że my już nie będziemy, nie możemy być lepsi, więc nic się nie polepszy już. To jest nasz max speed, jaki mamy, nic nie będzie lepiej. Dlatego ja chyba dojdę tylko do plus 2 i na tym przestaniemy. Szkoda, że nie mogę sobie więcej ulepszyć moim drzewko Archera, nie? To by na pewno mega pomogło, no ale no się nie da. Ej, co jest? Czemu to w miejscu stanęło? Czemu to do przodu nie idzie? What? Nie idzie nam do przodu. <laughs> O co chodzi? Ej, nie rozumiem, no nie idzie do przodu, to w takim razie dalej nie dam rady zrobić. Kurde, to bym się pewnie ulepszyć zamiast tego. Pewnie ta. Dobra, mniejsza. Nie będzie, zawsze, zawsze 10% więcej. Następne. Coś możemy ulepszyć. No kill Daredevil, start with a royal summon. Dobra, weźmy, spróbujmy z tym. Nie wiem, jak z tym będzie, ale dobra. Bierzemy sobie to, Transcendence, a zapomniałem wziąć punkty. Dobra, pyk, szybko punkty. Spróbujmy teraz z tym. Wykupuję sobie tylko to tutaj. Pum, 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 pum. Dobra, git. Zawsze coś wykupione mamy i... Nie wiem, co tu się wydarzy, ale już widzę, że plus 1, plus 2 jest! <laughs> Instant! Dobra, easy! Easy! Nie wiem, co się dzieje szczerze, ale robimy to i... Może plus 3 damy radę zrobić? Tak, damy radę plus 3, pyk! Może plus 4 damy radę zrobić? Kto wie? Jakbym na szybko ulepszył jeszcze tutaj, pyk, pyk, o, tyk, może da radę, uwaga. Tak! Dam radę! Dam radę, dam radę plus 4 zrobić! Pół, mamy plus 4 aż. Czy dam radę dojść do Septyliona? Please, niech to dojdzie do Septyliona. Pojawia się kreska, więc jest dobrze. Dobra, chwila, pyk, ulepszam sobie jeszcze coś bardziej. Dobra, dobra, lecimy teraz z tym.
Damy radę! What? Plus 5 mamy! Czy oktylion jest możliwy? Tu jest szczerze bardzo wątpię. Ale najwidoczniej chyba jest, bo leci do przodu. What? Dobra, możemy pokupować rzeczy szybko. Pyk, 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 dobra, teraz leć, leć, powinno szybciej lecieć. No właśnie! Ja wiem, mamy puszczeń, dobra, AJ nie damy rady, no na pewno. Nawet nie wiem, co to jest, nie mam pojęcia, dobra, to tyle by było chyba z tego. Niech sobie te kingi jeszcze podają, ale aż 60% więcej byliśmy w stanie wyfarmić, to dużo, o kurde. Dalej do królowie. Jakbym ulepszył to, czy to by się zmieniło, czy jestem w stanie do tego dojść, zobaczmy. Jestem w stanie czy nie? Nie, nie jestem w stanie, dobra. Tu już jest zbyt dużo. No dobra. I daj hajs. Pyk, o tak, dobra, please, dzięki. 1000! Za co? A, bo tak mi się te procenty zwiększają. Jo, pitole, 1900 za jedną grę. Ej, chodź do tego, odpalam cię. Dostaniesz coś z tego? Zabierzesz mi też z tego 1900? Nie, nic mi nie zabrali. Dobra, mniejsza o ciebie, ale możemy coś jeszcze może ulepszyć? Potion Power Nothing Works Without On. No mogę, nie lubię tego questa, nie chcę go robić. Denerwujemy te potiony. Get mana as possible time. Dobra, to robiliśmy już. Start with 10 multiplier by 1 per click. A, to też nie lubię tego strasznie robić. No moglibyśmy to niby zrobić, pewnie bym coś mógł wbić większego. Dobra, <laughs> spróbuję, nie? Zrobię tego testa. Najpierw potrzymam trochę przycisk tutaj, niech to wyfarmi hajsu ile może. Teraz chciałem kupić max, kupić max, max, max. Tu kupić wszystko naraz. I mogę teraz strzelać, po prostu trzymać przycisk i jest git. Do oktyliona na pewno dojdziemy bez problemu, ale czy bije jakiś większy plus? Nie wiem, plus wydaje, ja strzelam, że bije między plus 2 a plus 3. No, raczej między plus 2 a plus 3 bije, ale czy więcej nie wiem. Na sam początek zabiję wszystkich królów, którzy są tutaj i jak oni znikną, zacznę ulepszać moje budynki. Dobra, git, królowie zniknęli, ulepszam wszystko na maksa, jak się dam, pyk, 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 pyk. To też oczywiście i lecimy. Teraz powinno wszystko znowu ostro iść do przodu. Pasek już się pojawił, a my jesteśmy na 173%, super. Mamy plus 1, teraz jest jakiś NN. Nie wiem co to, ale postaram się do tego dojść. To mamy 163% multiplier, więc normalnie byśmy mieli 100, tak? Czyli byśmy mieli po prostu normalnie. Pojawiła się malutka kreseczka na NN, czyli jednak jesteśmy do tego dojść. Dobra, to dojdziemy do tego. Czyli NN jest po oktylionie w takim razie. Mamy plus 2. I teraz jest ten AJ, nonilion, mamy noniliony jakieś. Teraz jest te AJ, które nie wiem czym jest, no AJ jest na pewno po nonilionach. Nie wiem, czy uda mi się tak daleko dojść, mogę spróbować dojść do plus 3, powiedzmy, że spróbuję. Jak zejdzie mi poniżej 50% multiplier, to sobie odpuszczę, ale kto wie, może do tych agilionów dojdę? Ajonów? Coś takiego, pewnie tak to się jakoś nazywa, nie wiem.
Nonyliony, ale dziwna nazwa. Wychodzi na to, że nie dam rady dojść do tego IOT, już widzę, że to już strasznie wolno idzie. Upgrade'y są bardzo drogie. Prawdopodobnie popełniłem błąd, powinienem wziąć go. Jakbym go wziął, to prawdopodobnie by mi się udało. Tylko klikam teraz, kurde, zmarnowałem tyle kliknięć. O, mogę sprawdzić jeszcze z nim w sumie. Zobaczmy, może dzięki niemu coś się zadzieje. Powinienem go właśnie brać i słabo, że go właśnie nie biorę. On strasznie dużo zmienia, nie? O, już się pojawiło coś na IO. Dobra, może to jeszcze do wykierowania jakoś jest, na te plus 3, żeby zrobić, nie wiem. Nie no dobra, wszystkie ulepszenia są na szaro od dłuższego <laughs> czasu, chyba będzie się ciężko. Dobra, no i sobie na tym przestaniemy, biorę sobie wszystkie punkciki, please, dzięki. 2400 punktów. Mamy 320% tego. Dobra, tyle nam styknie raczej na razie z tych questów. Sobie na razie to zostawimy. Ja to resetuję. Mamy dodatkowe 2,5 tysiąca, mamy 7,5 tysiąca teraz. Dostałem osiągnięcie Omaiwawa Kiwicheriu, <laughs> czyli Omaiwa mo Shindeiro. <laughs> To jest Omaiwa mo Kimcheriu, czy coś takiego. <laughs> Ale fajne osiągnięcie na Steamie. Dobra, doróbmy sobie jeszcze 10 koła, żeby sobie to kupić i by mieć w końcu te podstawowe rzeczy z głowy. Tylko wezmę sobie ze sobą jajeczko. Nasze kiwi zaraz ma ostatni poziom, nie? Więc za chwilę już. W ogóle patrzcie, jak nasz początek obecnie gry wygląda z tym, co obecnie mamy. Czyli 7,5 tysiąca hajsu, te wszystkie ulepszenia. Mamy też naszego kumpla, który koło nas stoi i się bija. Patrzcie w ogóle, jak mi się szybko pieniądze wbijają i patrzcie, ile królów ginie, ile jest tego pieniędzy, tych nazw, tego wszystkiego, tego spamu. Ja pitole, a, jak coś to mam już całe drzewko kupione, co nie? Bo mogę praktycznie na samym starcie wykupować całe. <laughs> On ma już 25% więcej nam daje i za chwilę prawdopodobnie on będzie miał max level. Mamy 300 level na postaci, on ma 50%, wow. Królowie nadal się respią, nadal bijemy królów, nic dalej, nadal nie stopuje. Nadal idziemy do przodu ze wszystkim. Jak wejdzie nowy update, to my go o tak zrobimy tego update'a, po prostu o tak tego update'a zbijemy po prostu na strzała. No już mam 325 poziom. What? Oj, teraz w końcu zastopowało wszystko. Teraz doszliśmy do momentu, w którym dalej za bardzo iść nie możemy, znaczy możemy, aby to zajęło strasznie długo. On ma 60%, więc super. I zbierz sobie ten cały hajs, pyk, ile go mamy? I on wbił level! O kurde, zmienił wygląd! Mamy 2800 hajsów w momencie, kiedy on nam jeszcze zabrał punkty. No longer eating belly full. Mamy go na maksa, wszystkie mamy dodatki u niego odblokowane. On jest już wymaksowany i jest totalnym, totalnym kozakiem. Już hajsu więcej zbierać nam nie będzie, więc cały czas możemy go brać ze sobą. Ale on kozacko teraz wygląda. Kurde, ale my tą grę maksujemy. Dobra, robimy sobie reseta. The Very Beast dostałem osiągnięcie. Cały czas zostaje pas osiągnięć, nie? <laughs> Cały czas. Fajne, fajne. Dobra, kupujemy sobie to, pyk. I mamy podstawowe drzewko, czyli oto wszystko przed koronami. Mamy wszystko, wszystko kupione. Jedyne, co zostało nam, to to wszystko, co wychodzi z tych koron, nie? I no to coś, ale no, to ciężko będzie zdobyć. Musiałbym... Ile? 40, 50 razy zagrać i robić reseta, żeby kupić to, a to by mi nic nie dało, tylko dałoby dopiero wtedy, kiedy update by pewnie był czy coś. <laughs> Dlatego nie wiem, czy sens jest to kupować, chyba nie będę tego kupował, nie ma sensu. No ale jesteśmy dość ostro daleko teraz. Throws old potion, okej, on...
On jest apotiony, on by się przydał do questów niektórych w sumie. To nie byłoby głupie. Mógłbym go w sumie wziąć, żeby on zabierał właśnie żarcie i żeby wbijał mu się poziom. I byliśmy naraz dwa levele mu. <laughs> I 1500 hajsu dla nas. I dwa levele u niego od razu. Dobra, lecimy z nim na maksa. Wymaksuję go sobie na maksa już, czemu nie? A jak mam te 1700, to może coś mogę kupić. A co mnie interesowałoby, to chyba tutaj najbardziej o to. I mogę. Okej, dobra, to kupmy sobie to, jest w miarę tanie i tyle. Chyba że tu coś jeszcze było miejsce za 300. Nie, za 300 mnie to nic jest, dobra. Dobra, uwaga, czy on wbije teraz poziom do przodu? I nie wbił, prawie wbił poziom. Tym razem sobie 1600 wydam na klikanie. Mam mały problem z klikaniem teraz. I nie wiem, kupię sobie po prostu... Nie wiem, to na przykład, pyk, dzięki. I jeszcze to mogę kupić, no to idealnie. I wbiliśmy następny level! I zmienił mu się wygląd, ale śmieszne, dobra, wezmę to, co tu leży na ziemi. O kurde, jakąś wielką potę tym razem mi daje. Tier 1 pota, albo po prostu, nie, to jest tier 1 pota, to jak zawsze. Nie wiem, o co chodzi, po prostu chyba jak mu się wygląd zmienił, to wygląd też się zmienił, większe są po prostu chyba. On nawet automatycznie poty rzuca na budynki, ja nie muszę nic klikać, patrzcie na to. Pyk, automatycznie rzuca, tylko oczywiście randomowo to robi, ale nadal. I te poty są co chwilę. I rzecz teraz w tym jest taka, że my chyba będziemy mogli teraz tego questa zrobić, nawet nie używając drzewka na poty. On będzie nam dawał te poty. Będę mógł mieć drzewka Archera i zrobić tego questa z tymi spotkami i będziemy mogli naprawdę daleko w tym questie zajść i mieć na samym jakieś 50% więcej punktów. I ja to chyba zrobię teraz. Nie no, ale patrzcie, niektóre poty są takie duże, a niektóre są mniejsze. Nie wiem, jak to działa. O, rzucił to potę dużą. A to pota tier 3! O kurde, dobra, czyli jednak on robi inne tiery potów. Minus jest tylko tego taki, że te poty są tylko na dwie minuty, ale on tak szybko je robi. On robi w jakieś, nie wiem, 15 sekund on nie robi chyba, więc na spokojnie jest w stanie wszystkie budynki walić, nie? Więc to jest powalone. Zarabiamy już w tych AJ! Doszliśmy do AJ! Ja pitole, ale teraz ja daleko zachodzę, tak po prostu takie chwile. Przez to, że ja mam te punkty na sobie, one zmieniają całą grę. Bierzemy sobie to, dzięki, please. Dajemy sobie resecika. Ja oczywiście tych punktów nie wydaję, mamy ich 7 koła, nie wydaję ich na pewno. To... Tak, kupuję wszystko, no normalnie jakbym kupował, nie? Czyli jakoś tak sobie zrobię, pyk. Mogę sobie wziąć tego typa. On będzie robił mi poty i ja po prostu wystarczy, że poczekam. Tak, ja muszę poczekać, aż on porobi te poty i rzuci je, tylko nie wiem, czemu jakoś wolno mu idzie coś. Nie wiem, mam wrażenie, jakby te poty mu się teraz spowolniły, ale dobra, zobaczymy, jak to będzie. Może on nagle się przyspieszy czy coś? Jak będzie miał potę jedną na sobie? Dodatkowo, zobaczmy. Ma potę i Nie, jakoś mega wolno to idzie. Okej, to dziwne, nie, to idzie zbyt wolno. To tak nie szło wcześniej. To coś nerfa dostało po prostu. Mogę na niego rzucić to potę? Nie mogę. Kurde, ale słabo. A na nich mogę? Na nich nie mogę, dobra. No nie wiem, no rzucę to tutaj, czy coś. Dobry pomysł chyba nie był. Ja, dobra, chyba... To jest jakieś specjalne ograniczenie zrobione. No, to jest jakieś specjalne ograniczenie zrobione. Nie, nie da rady inaczej tego zrobić. Dobra, to mniejsza. I teraz wezmę jednak tą alchemię. A szkoda, nie chciałbym tej alchemii brać normalnie. Totalnie useless jest. Znaczy useless, nie no, jest spoko ta alchemia, nie? Jak biorę alchemię, nie mogę wziąć tego. Aha. Expires arrows when happy. To jest jakiś inny teraz ten gościu, on tego mi zabrał. Aha, czy to jest zależne od tego, który wezmę ten tutaj. Drzewko. Okej, to jest następny gościu, który coś robi. Aha, on zastępuje drzewko Archera po prostu. Ej, to jest ciekawe, to jest ciekawe, czy ja musiałbym jego jakoś ulepszyć po prostu. To jest ciekawe, na pewno bardzo ciekawe to jest. No bo nie wiem, zobaczmy i tak czy dojdziemy gdzieś dalej po prostu, nie? I tak możemy spróbować dojść gdzieś dalej. I teraz możemy w końcu zaczynać zabawę. Nie będzie to szło zbyt szybko, bo security jest na zero, ale zaczynamy powoli jakąś zabawę. Jeszcze jedna pota, rzucamy na security, a potem wszystko pójdzie z górki już. I mamy potę, zaczynamy zabawę, panie i panie. Pyk, pum! Lecimy, to była pota tier 5. Pota tier 5. Dobra, teraz możemy ostro iść już do przodu. Tylko że problem z kliknięciami jest, nie wyrabiam sobie, dobra. Teraz rusza wszystko, teraz wszystko rusza, dobra. I dojdziemy na spokojnie do plus 4. Już mamy 40% więcej. Nie, to było super, że to zrobiłem. Naprawdę to było super, że zrobiłem. 40% to jest naprawdę dużo, dobra, AL już raczej nie dojdziemy. To raczej daleko. On nawet nie się nawala, on nie jest zły. On jest naprawdę spoko, nie? Masz jeszcze punkciki tutaj, kumplu. Jego by jeszcze później na jeszcze wyższe ulepszyć, żeby nie musieli tego questa kontynuować. I ogólnie on jest nawet spoko, spoko typem, więc na pewno sobie go bierzcie, w alchemii idziecie. Nawet idzie to, nawet idzie grać w ten sposób, fajnie. I teraz ja mogę zobaczyć jeszcze większe punkty, normalnie mam 360%, to jest strasznie, strasznie dużo. Wszystko mniej więcej potestowane, już porobione, więc nic tu raczej zwiększać nie będę na tą chwilę. Ale możemy sobie pofarmić i zobaczyć, ile za takiego jednego rana dostanę. Wezmę sobie oczywiście to jajko też ze sobą. Bo to jajko już mi nie zabiera punktów żadnych, bo ono jest wymaksowane, więc sobie je biorę. Potrzebuję tylko jeszcze jednego poziomu, pyk, pyk, wszystko kupujemy i lecimy do przodu razem z tym jajkiem. Zobaczymy, ile uda mi się zdobyć czarnych dziur za taką jedną gierkę. Powiedzmy do 325 poziomu dojdziemy, bo tam jest taki jakiś taki powalony limit, że dalej się pójść jakoś dziwnie nada. Chyba twórcy specjalnie to zrobili, no bo dalej za bardzo już nic nie ma w grze, nie? Więc dla takiej pewnie zrobili taki moment, gdzie trzeba naprawdę skoczyć strasznie mocno, żeby gdzieś dalej dojść, nie? To zrozumiałe jest, no tam dalej za bardzo już nic nie ma. Mamy 325 level i jakimś cudem idziemy dalej. Nie dziwię się, ten gość nas mega ulepsza. 66% nam daje. Ja pitole, ten gość jest kozakiem, plus jeszcze daje nam to, że ulepszenia są już dużo tańsze i w ogóle nie tego typu rzeczy, on jest kozakiem. Ale kurde, 330 poziom.
I to jest już taka nowy król, do którego chyba nie dotarliśmy nigdy. I to wszystko jeszcze nadal idzie do przodu. What? Mamy dodatkowe 74 punkty, których na nic nie możemy wydać, na nic. Dobra, niech ten król se padnie, ten na razie styknie. Biorę sobie te punkciki. Ile dostaniemy z tych punktów? Uwaga! 3500 punktów mamy. Tak po prostu. Pum! Możemy zrobić seta teraz. Ale dużo. 12 tysięcy koła punktów. No i możemy to oczywiście później coś wywalić albo zostawić jako ulepszenie. Jak widzicie, to nam ulepsza bardzo mocno. 904% plus 579% do wszystkiego. I tu chyba mamy jeszcze 64% dodatkowe. Nie mam pojęcia, jak to wszystko się, to chyba raczej się po prostu daje czy coś. No, powalone to jest naprawdę powalone. No i możemy to zdobyć po 3,5 kafla za jedną taką gierkę, która trwa minutę i tak farmić to. Dlatego to się wydaje możliwe do zrobienia. Z 20, czy może 30 gierek i bym o to zdobył, więc mogę to zrobić. Ale jeżeli bym to robił, to będę robił to w następnym odcinku. Jeżeli będzie następny odcinek, tak przed update'em jeszcze, to na pewno będziemy to kupować. I pewnie mocno kupujemy sobie jeszcze tutaj te rzeczy, polepszamy sobie mocno, dojdziemy albo tu gdzieś do maksa, coś takiego. Teraz tego już robić nie będę. Ale wydaje mi się, że raczej poczekam na update'a, albo update po prostu sam będzie, bo twórcy coś często go robią, przynajmniej ostatnio robili go często, teraz coś nie ma za bardzo, ale może robię coś po prostu większego, dlatego tak teraz nie ma nic za bardzo. I wtedy zagramy sobie po raz ponownie w Kiwi Clickera. Pamiętajcie, jeżeli chcecie więcej odcinków z Kiwi Clickera, napiszcie komentarz, zostawcie łapkę i kliknijcie w tego soczystego, czerwonego suba, żeby nie przegapić powiadomienia o następnym odcinku. Dziękuję wszystkim za oglądanie! Bye bye!